W wyniku przeprowadzonej analizy e, przez naszych specjalistów ustalono dwa obiekty, przy czym jeżeli doszło już do pełnej analizy tych danych, okazało się, że jeden z tych obiektów przypomina wymiarami wrak naszego okrętu O R P Orzeł. Pozycja była lekko w oddaleniu od tej pozycji, która jakby dotyczyła tego miejsca, w którym został on zaatakowany przez brytyjski bombowiec.
Zdarza się, że zalegają na dnie jakieś elementy historyczne, mniejsze, większe, czasem są to duże statki, okręty, a czasem również wraki samolotów. Jest to przypadek, ale no musimy się z tym liczyć, że były tu działania wojenne prowadzone i na takie elementy możemy natknąć. I oczywiście, jeżeli są jakiś element jest ciekawszy, głębokość na to pozwala, staramy się jakby zebrać jak najwięcej informacji o nim, zarówno dla celu właśnie bezpieczeństwa żeglugi, jak i dla turystyki.
To był moment, kiedy pomyśleliśmy oczywiście na samym początku, że trzeba wykonać swoją pracę, zrobić na samym początku jakieś liny opustowe, po których będą mogli zejść kolejni koledzy, ale moment, kiedy zaczęliśmy się już rozglądać, stwierdziliśmy, że przede wszystkim tutaj jest mnóstwo drewnianych elementów pokładu, czyli bardzo ładny pokład, a jak zaczynaliśmy pływać po pokładzie, stwierdziliśmy, że ten okręt jest olbrzymi.
Gatunkiem, który najczęściej występuje na naszym wybrzeżu, jest też najbardziej liczny w całym Bałtyku, jest foka szara. Oprócz tego mamy jeszcze fokę pospolitą, która jest wbrew tego, co sugeruje nazwa, najrzadsza, i fokę obrączkowaną. Kiedyś jeszcze w epoce neolitu występowała foka grenlandzka, ale po okresie zlodowacenia, kiedy to ustąpiło, wycofała się ona z naszego morza.
Bardzo chciałem zobaczyć Badajo, Duchy Morza. Słyszałem o tym bardzo wiele dobrych słów o tym dokumencie i chciałem też zobaczyć filmy o nurkowaniu i chciałem też zobaczyć filmy o jakby zwierzętach, które żyją na Bałtyku.
Filmy udostępniane są przez najlepszych polskich i nie tylko nurków, których fascynuje podwodna kraina i filmowanie podwodnych cudów i zjawisk. Osoby te bardzo, bardzo same lubią nurkować i bardzo lubią się dzielić swoimi, swoją pasją z innymi, z tymi, którzy nie zawsze mogą sięgnąć tak głęboko, a także z tymi, którzy dopiero planują nurkowanie, starają się ich w ten sposób właśnie zachęcić.
Przede wszystkim trzy wielkie katastrofy na Bałtyku: Gustloff, Steuben i Goya. Gustloff jest uważany za największą katastrofę, katastrofę morską w dziejach ludzkości. Prawie dziesięć tysięcy osób. Dokładna liczba nie jest znana, ale szacuje się, że jest to ponad dziewięć, około dziesięć tysięcy ludzi. Steuben to jest około trzy tysiące, Goya około sześć tysięcy.